Czy wyobrażałeś sobie miejsce tak dziwaczne, że mężczyźni pożyczają swoje żony przyjaciołom i gościom? Wydaje się to szaleństwem, prawda? Ale uwierz, takie miejsce istnieje. Witamy na Alasce, krainie zapierających dech w piersiach krajobrazów, nieustępliwego klimatu i tradycji tak ekstremalnych jak zimno arktyczne. Przygotuj się na zanurzenie w świat szaleństw, gdzie normalność jest wyrzucana za okno. Od szokującej praktyki dzielenia się żonami, tak, dobrze słyszysz, po tajemniczy trójkąt Alaski, miejsce niewyjaśnionych zniknięć. Ten odległy region skrywa mroczne sekrety, które przeczą logice. Tutaj odmowa pożyczenia żony może wywołać poważne problemy, których nigdy byś nie przewidział, a jeśli to nie jest wystarczająco dziwne, wyobraź sobie, że musisz pożyczyć żonę innego mężczyzny tylko dlatego, że twoja jest chora. Niewiarygodne, prawda? Ale to dopiero początek. A co jeśli powiem ci, że tutaj nielegalne jest budzenie śpiącego niedźwiedzia, aby zrobić mu zdjęcie? Wierzcie lub nie, za to można dostać mandat lub nawet trafić do więzienia. Czy jesteś ciekawy, aby dowiedzieć się więcej o tej mrocznej i surrealistycznej stronie Alaski? Zatem trzymaj się mocno, bo to, co nadchodzi, z pewnością wprawi cię w osłupienie. Zapnij pasy i przygotuj się na szaloną podróż przez najbardziej dziwaczne tradycje, absurdalne prawa i mroczne tajemnice tej zamarzniętej krainy. Już nigdy nie będziesz patrzeć na Alaskę w ten sam sposób. Alaska, najbardziej wysunięty na północ stan USA, położona na skraju północno-zachodniej części Ameryki Północnej, jest największym stanem w USA pod względem powierzchni. Graniczy na północy z Oceanem Arktycznym, na wschodzie z Kanadą, na południu z Oceanem Spokojnym, a na zachodzie z cieśniną Beringa, która oddziela Alaskę od Rosji. Nazwa Alaska pochodzi od słowa Alieska, co oznacza Wielka Ziemia lub Ziemia Matka. Nazwa ta doskonale oddaje ogrom i majestat stanu, który zajmuje ponad 1 700 000 km2, większy niż 22 najmniejsze stany USA razem wzięte. Wyobraź sobie miejsce, gdzie ekstremalne zimno może zamrozić nawet twoje myśli. W 1971 roku najniższa temperatura zanotowana w stanie wyniosła oszałamiające minus 62 stopnie Celsjusza w Prospect Creek. Zima na Alasce jest tak surowa, że temperatury pozostają poniżej zera przez miesiące, pokrywając dużą część stanu śniegiem i lodem. Na skraju północy w Utqiagvik słońce nie wschodzi przez około 2 miesiące zimą, co jest znane jako noc polarna. Stała ciemność przekształca krajobraz w lodową pustynię, ale nie daj się zwieść zimnu. Alaska potrafi również zaskoczyć gorącymi latami w niektórych obszarach wewnętrznych. W Fairbanks na przykład temperatury mogą dochodzić do 30 stopni Celsjusza latem, co pokazuje imponujący kontrast między porami roku. A na północy koła podbiegunowego występuje zjawisko odwrotne do zimy – słońce północy.
W Utqiagvik słońce pozostaje nad horyzontem przez około 82 dni z rzędu, tworząc niekończące się dni, gdy światło nigdy nie gaśnie. Czy możesz sobie wyobrazić życie w miejscu, gdzie dzień nigdy się nie kończy? To doświadczenie jest tak surrealistyczne, jak się wydaje. Wiele miast na Alasce, takich jak Nome i Utqiagvik, jest niezwykle odizolowanych i dostępnych tylko samolotem lub statkiem w określonych porach roku. Nie ma dróg łączących wiele z tych społeczności z resztą stanu, co dodaje element ekstremalnej izolacji do życia na Alasce. Czy wiedziałeś, że Alaska nie zawsze należała do Stanów Zjednoczonych? Alaska ma fascynującą historię. Została kupiona od Rosji przez Stany Zjednoczone w 1867 roku za 7 milionów 200 tysięcy dolarów w umowie znanej jako Zakup Alaski na cześć sekretarza stanu Williama Sewarda, który wynegocjował umowę. Początkowo wielu uważało zakup za marnotrawstwo pieniędzy, ale czas pokazał, że Alaska jest ziemią bogatą w zasoby naturalne i piękno przyrody. Alaska oficjalnie stała się terytorium Stanów Zjednoczonych w 1912 roku i została przyjęta jako 49. stan Stanów Zjednoczonych 3 stycznia 1959 roku. Wyobraź sobie miejsce, gdzie natura objawia się w całej swojej majestatyczności i tajemniczości, gdzie rozległe, dzikie krajobrazy i bogata bioróżnorodność splatają się w naturalnym spektaklu. Alaska jest dokładnie takim miejscem, krainą skrajności i cudów, która pobudza wyobraźnię. Parki narodowe Alaski to naturalne skarby, które ukazują jej majestat. Denali z najwyższą górą Ameryki Północnej i Park Narodowy Glacier Bay ze swoimi imponującymi lodowcami to tylko dwa przykłady, jak Alaska chroni swoje dzikie piękno. Te parki są domem dla imponującej fauny, niedźwiedzi polarnych, łosi, karibu i wielu innych gatunków, które prosperują na rozległych, nietkniętych przestrzeniach stanu. Każde z tych zwierząt odgrywa kluczową rolę w ekosystemie, podkreślając bogatą bioróżnorodność regionu. Alaska jest również jednym z najlepszych miejsc na świecie do obserwacji zorzy polarnej. To naturalne zjawisko, znane jako światła północy, jest spowodowane przez cząsteczki słoneczne, które zderzają się z atmosferą Ziemi, tworząc spektakl kolorowych świateł tańczących na nocnym niebie. Zorza polarna ma znaczący wpływ kulturowy na mieszkańców Alaski, inspirując legendy i mity na przestrzeni wieków. Jak myślisz, jak mieszkańcy Alaski radzą sobie z ekstremalnym klimatem? Ekstremalny klimat Alaski jest stałym wyzwaniem dla jej mieszkańców, zarówno ludzi, jak i zwierząt. Jednak adaptacja jest nieodłącznym elementem życia tutaj. Ludzie budują domy zaprojektowane tak, aby zatrzymywały ciepło i używają odpowiednich ubrań, aby wytrzymać mroźne temperatury. Zwierzęta z kolei wykształciły szereg godnych uwagi adaptacji. Łosie na przykład mają warstwy gęstego futra, aby chronić się przed zimnem, podczas gdy karibu migrują, aby znaleźć pożywienie W różnych porach roku. Imponującym przykładem adaptacji zwierząt są kozice górskie Alaski. Te stworzenia są tak zwinne, że potrafią wspinać się na niemal pionowe powierzchnie, w tym strome klify. Ich specjalne kopyta działają jak przyssawki, pozwalając im łatwo trzymać się małych półek skalnych. Teraz pewnie zastanawiasz się, jak to jest żyć w jednym z najbardziej ekstremalnych klimatów na Ziemi, gdzie śnieg i lód dominują w krajobrazie, a temperatury mogą gwałtownie spadać. To jest świat Eskimosów, którzy zamieszkują arktyczne regiony Alaski, Kanady, Grenlandii i Syberii. Ich zdolność do przetrwania i prosperowania w tych trudnych warunkach jest prawdziwym wyczynem adaptacji i pomysłowości. Iglosy, ikoniczne zimowe domy budowane z bloków zbitej śnieżnej, są świetnym przykładem tej pomysłowości. Pomimo że wyglądają na kruche, iglosy są skutecznymi izolatorami termicznymi, zatrzymując ciepło wewnątrz i oferując ochronę przed lodowatymi wiatrami Arktyki. Jednak iglosy nie są używane przez cały rok. W cieplejszych miesiącach Eskimosi mieszkają w półziemnych domach. Te struktury wykonane z drewna, kości wielorybów i pokryte skórą zwierząt oraz trawą zapewniają lepszą izolację termiczną i są bardziej trwałe niż iglosy, umożliwiając stabilniejsze życie podczas odwilży. Polowanie i rybołówstwo są niezbędne dla przetrwania Eskimosów. Polegają na takich zwierzętach jak foki, wieloryby, morsy i karibu, aby zdobyć pożywienie, ubrania i materiały budowlane. Umiejętność wykorzystania prawie każdej części upolowanych zwierząt minimalizuje marnotrawstwo i pokazuje głęboki szacunek dla środowiska. Psy zaprzęgowe, zwłaszcza husky, są integralną częścią kultury Eskimosów. Te psy nie są tylko lojalnymi towarzyszami, ale także niezbędne do transportu przez rozległe i niegościnne krajobrazy arktyczne. Są trenowane do pokonywania dużych odległości po terenach pokrytych śniegiem i lodem, ciągnąc sanie zaopatrzone w zapasy i ludzi. Między najbardziej intrygującymi i kontrowersyjnymi praktykami niektórych społeczności na Alasce znajduje się forma gościnności, która zafascynowała wielu podróżników. Ta gościnność wykracza poza proste oferowanie jedzenia i schronienia. Chodzi o zwyczaj znany jako nuliaguk, czyli dzielenie się żonami jako gest przyjaźni i szacunku. Wśród Inupiatów ten zwyczaj pozwalał mężczyznom dzielić się swoimi żonami z bliskimi przyjaciółmi lub honorowymi gośćmi. Daleko wykraczało to poza prostą tradycję, służyło wzmocnieniu więzi między różnymi grupami i rodzinami, a także zapewniało ciągłość linii rodzinnych w przypadku bezpłodności lub śmierci współmałżonka. Ten zwyczaj, który na pierwszy rzut oka może wydawać się szokujący, jest skrajną formą powitania, odzwierciedlającą unikalne wartości kulturowe, które priorytetowo traktują przetrwanie, hojność i budowanie więzi społecznych. Jak byś zareagował, gdybyś został zaproszony do uczestnictwa w tym zwyczaju? Odmowa oferty spędzenia nocy z żoną gospodarza nie była prostą kwestią osobistych preferencji. Taka odmowa mogła być postrzegana jako poważna Zniewaga, mogąca wywołać napięcia i konflikty w społeczności. Oprócz dzielenia się jako gestu przyjaźni istniała także praktyka pożyczania żon w sytuacjach podróży. Jeśli żona była chora lub niezdolna do towarzyszenia mężowi, mężczyzna często prosił o pożyczenie żony od innego mężczyzny na czas podróży. Ta praktyka nie tylko zapewniała towarzystwo i pomoc podczas podróży, ale także gwarantowała, że społeczne i praktyczne obowiązki grupy były utrzymane. Jeśli pożyczona kobieta zaszła w ciążę podczas podróży, dziecko było uznawane społecznie za dziecko mężczyzny, który jej towarzyszył, niezależnie od tego, kto był biologicznym ojcem. Czy potrafisz sobie wyobrazić konsekwencje odmowy udziału w tych zwyczajach? Odmowa pożyczenia żony, szczególnie w momentach potrzeby, mogła skutkować poważnymi konsekwencjami społecznymi. Retaliacja społeczna, izolacja i utrata wsparcia społeczności były realnymi zagrożeniami dla tych, którzy nie przestrzegali tych norm. Społeczność działała na zasadzie wzajemności i wzajemnego zaufania, a łamanie tych zasad było aktem wielkiej wagi. A co jeśli ktoś byłby niewierny poza ustalonymi normami? Niewierność poza ustalonymi normami mogła prowadzić do poważnych konfliktów, w tym przemocy. Spory dotyczące niewierności lub odrzucenia ofert gościnności często były rozwiązywane poprzez konfrontacje fizyczne lub mediacje przez liderów społeczności, co pokazuje, jak centralna była rozwiązywanie konfliktów w życiu Inupiatów. Społeczność i struktura rodzinna Inupiatów obejmowała również poligamię w niektórych społecznościach. Mężczyźni o wysokim statusie lub umiejętnościach mogli mieć więcej niż jedną żonę, co pomagało w podziale pracy i tworzeniu sojuszy między rodzinami. Ojcostwo często było postrzegane jako odpowiedzialność społecznościowa. Dzieci mogły być wychowywane przez różnych członków społeczności, a biologiczny ojciec miał mniejsze znaczenie niż społeczna rola ojca. Jednak wraz z przybyciem misjonarzy i rosnącym wpływem kultury zachodniej wiele z tych praktyk zaczęło zanikać. Narzucenie wartości zachodnich i wprowadzenie chrześcijaństwa miało głęboki wpływ na życie i tradycje rdzennych ludów Alaski, przekształcając i często eliminując dawne zwyczaje. Alaska jest znana ze swoich oszałamiających krajobrazów i rozległej dzikiej przyrody, ale czy wiedziałeś, że ma również jedne z najdziwniejszych praw w Stanach Zjednoczonych? Tutaj na Alasce obudzenie niedźwiedzia, aby zrobić mu zdjęcie, może cię zaprowadzić prosto do więzienia. Kto by pomyślał, że takie prawo jest konieczne, prawda? Ale ciekawostki na tym się nie kończą. Wśród najbardziej nietypowych przepisów znajduje się zakaz podawania piwa łosiowi. Brzmi jak scena z komedii, prawda? Jednak to prawo istnieje, aby chronić zarówno zwierzęta, jak i ludzi. Łosie są duże i mogą być niebezpieczne, zwłaszcza gdy są pijane. Prawo zakazuje również wypychania żywego łosia z lecącego samolotu. Trudno sobie wyobrazić, jak mogłaby zaistnieć taka sytuacja, ale prawo jest tam, aby zapewnić, że nigdy się nie zdarzy. Jeśli myślisz, że te prawa są wystarczająco dziwne, poczekaj, aż usłyszysz o Anchorage gdzie nielegalne jest dawanie komuś żywego chomika w prezencie. Dlaczego ktoś potrzebowałby specyficznego prawa dotyczącego chomików? Może chodzi o zapobieganie wprowadzaniu obcych gatunków do środowiska, co może powodować zakłócenia ekologiczne, a dziwne prawa nie ograniczają się tylko do zwierząt. Na Alasce nielegalne jest szeptanie komuś do ucha podczas polowania na łosie. Kto by pomyślał, że polowanie na łosie w absolutnej ciszy jest kwestią prawną? Ta zasada prawdopodobnie istnieje, aby zapewnić, że myśliwi pozostaną skupieni i bezpieczni podczas swoich działań. I jest jeszcze więcej, zawiązywanie sznurka na ulicy w celu przewracania koni również jest nielegalne. To prawo odzwierciedla czasy, gdy konie były powszechnym środkiem transportu, a niebezpieczne żarty mogły powodować poważne wypadki. Chociaż niektóre z tych praw mogą wydawać się absurdalne lub niepotrzebne, nadal obowiązują na Alasce. Każde z tych przepisów ma swoją historię i powód istnienia, nawet jeśli wydają się nam trochę dziwne. Dlatego, jeśli planujesz podróż na Alaskę, ważne jest, aby być świadomym tych osobliwych praw. W końcu ostatnią rzeczą, jakiej chcesz, jest wpadnięcie w kłopoty prawne podczas swojej przygody w dzikiej przyrodzie. Ich łamanie może skutkować mandatami lub nawet więzieniem, a nikt nie chce, aby jego wakacje zostały przerwane z powodu nietypowego wykroczenia. Które z tych dziwnych praw wydało ci się najbardziej zaskakujące? Czy potrafisz wymyślić powód, dla którego zostały one stworzone? Podziel się swoimi teoriami w komentarzach. Teraz, na zakończenie, porozmawiajmy o kilku ciekawostkach, które cię zaskoczą. Zimy są tu tak surowe, że mieszkańcy często prezentują fascynującą ciekawostkę – lodową brodę. W najzimniejszych miesiącach często można zobaczyć ludzi z kryształkami lodu wiszącymi na brodach i wąsach. Zjawisko to zachodzi, gdy wilgoć z oddechu zamarza natychmiast po kontakcie z zimnym powietrzem, a jeśli to nie wystarczy, aby zaimponować, Alaska jest także domem dla enigmatycznego Trójkąta Alaski. Podobnie jak słynny Trójkąt Bermudzki, ten region jest znany z niewytłumaczalnych zniknięć ludzi, samolotów i statków. Od 1988 roku zaginęło tam ponad 16 tysięcy osób bez śladu. Istnieje wiele teorii od sił nadprzyrodzonych po niewytłumaczalne zjawiska naturalne. Niektórzy wierzą, że w regionie jest tajemnicza energia, podczas gdy inni uważają, że zniknięcia są spowodowane przez ekstremalne i trudne do przewidzenia warunki pogodowe. Jakie to jest twoje zdanie? W Ketchikan historia staje się jeszcze mroczniejsza dzięki obszarowi znanemu jako Cannery Row. W przeszłości działało tam wiele fabryk konserwujących łososie, a warunki pracy były tak nieludzkie, że wielu pracowników umierało z wyczerpania, wypadków lub chorób. Miejscowe legendy mówią, że duchy tych pracowników nadal nawiedzają region, czyniąc Cannery Row miejscem niepokoju i opowieści o duchach. Czy odważysz się odwiedzić miejsce o tak nawiedzanej przeszłości? I to już koniec naszego wideo, bo i to.
Która z tych tajemnic wydała Ci się najbardziej zaskakująca? Podziel się swoimi przemyśleniami na temat ciemnej strony Alaski w sekcji komentarzy. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału i zostawić lajka. Twoje wsparcie wiele dla nas znaczy. Kliknij wideo, które pojawia się teraz na ekranie. Jestem pewien, że spodoba Ci się nasza treść. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo.